Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Mam przyjemność powitać was w kolejnej serii Zagrajmy w... Tym razem będzie to Megaman 4. Megaman 4. Otóż w rok po tym, jak nasz dzielny Megaman, czy jego dzielny braciszek w naszym przypadku, pokonał Gamę i złego doktora Wily'ego, co się stało? Kolejny doktorek zajął jego miejsce. Otóż doktor Cossac, bo tak się nazywa teraz nasz główny przeciwnik, napisał list do doktora Lighta, gdzie podał się za najznakomitszego naukowca i w dziedzinie robotyki na całym świecie. I żeby tego dowieść, zniszczy jego najlepsze dzieło, wysyłając 8 złych robotów przeciwko niemu. Co jest zupełną bzdurą, bo gdyby chciał udowodnić, że jest najlepszy, zbudowałby jednego dobrego robota, a nie 8. Ale mniejsza z tym. Właściwie nasz pierwszy doktorek był złym Niemcem, a nasz drugi doktorek jest złym Rosjaninem. Ech. Mam wrażenie, jakby Megamana nie stworzono w Japonii, tylko w takim jednym malutkim kraju w środkowej Europie. Nie wiem, czy wiecie, o czym mówię. <laughs> Ale mniejsza z tym. To intro ma być wybitnie krótkie, bo intro w grze jest wybitnie długie. Tak więc zapraszam do oglądania. Capcom. Hurra! W roku 2000X roboty do prac domowych zostały stworzone przez geniusza robotyki doktora Lighta i wiodły szczęśliwe i spokojne życie. Wtem pewnego dnia roboty przemysłowe wpadły w szał, a światem zawładnął chaos. Doktor Light prędko zorientował się, że naukowiec doktor Wily stał za tymi niecnymi czynami, lecz Light nie wiedział, co może na to poradzić. Rok, w którym obudziło się silne poczucie sprawiedliwości, poprosił, by Light przerobił go na robota bojowego. I w ten oto sposób narodził się Megaman.
Megaman pokrzyżował plany złego doktora już 3 razy. Póki co na świecie panował pokój, jednak historia lubi się powtarzać. Doktor Cossac, tajemniczy naukowiec, stworzył 8 potężnych robotów i wystawił je do walki z Megamanem. Megaman zaczyna swój bój na nowo. Tym razem jednak uzbrojony jest w nowy, potężny Mega Buster! Zacznijmy Megamana 4 lub jak tytuł tej gry brzmi w japońskiej, dostępnej dla mnie wersji, Rokumon Fo Artanaru Yaboto, co tłumaczy się na Mega Man 4 Nowe Ambicje. Jest to oczywiście gra z Capcom. Jest to oczywiście gra Capcomu z 1991 roku, przynajmniej w tym roku została wydana w Japonii, w 1992 została wydana w Europie. I no intro troszeczkę trwało, no okej, 2 minuty to nie aż tak długo, więc możemy zacząć. Bardzo mi się podoba muzyka w Megamanie 4, ale jak słowo daję, w jakim Megamanie muzyka nie jest dobra? Chyba w każdym jest, to jest właściwie już logiczne. Bierze się Megamana do ręki i wie, tu będzie dobra muzyka. Gorzej, że nie... Szkoda, że nie mogę powiedzieć tego o samej grze. Ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, dlaczego tak naprawdę... Ciężko mi wymienić jakiś konkretny powód, ale nie przepadam za Megamanem czwórką. Nie dam rady dzisiaj mówić, to jest pierwszy odcinek, musi być dobry! To jest <laughs> Odcinek będzie reprezentował całą serię. Jeśli odcinek pierwszy będzie zły, to każdy inny też będzie taki. A przynajmniej ludziom będzie się tak wydawało, więc skup się! Skup się! Au. Okej. Nie lubię Megamana czwórki. Irytuje mnie niesamowicie. Przeszedłem grę 2 razy i 2 razy mnie wkurzała. Jak jasny gwint. Ale mniejsza z tym. Wypadałoby zacząć od planszy Brightmana. Tak więc, nie przeciągając dalej, zacznijmy od planszy Brightmana. Właściwie grając w Megamana 4 mam nawet wrażenie, że postacią steruje się inaczej. Chociaż nie ma żadnych nowych ruchów tak naprawdę. Prócz Mega Bustera! Teraz Megaman może załadować swoją ręczną armatkę i wystrzelić potężny pocisk. Jeżeli przytrzymamy przycisk krócej, pocisk będzie mniej potężny. Jeśli przytrzymamy przycisk dłużej, aż Megaman zacznie świecić na zielono, pocisk będzie potężniejszy. Logiczne. I Ta zmiana się utrzymała. Właściwie jest już w każdej części Megamana, nawet nie w Megamanach klasycznych, ale w czwórce tego nie lubię. W czwórce Mega Buster jest stosunkowo słaby. Oczywiście niektórzy mówią, że w piątce jest wręcz zbyt potężny, ale ja uważam, że Mega Buster w czwórce jest trochę za słaby. I gra strasznie glitchuje momentami. Ten przeciwnik to był totem Polen, a teraz wskoczmy na Batana! Pomocnego konika polnego, który chce nas przeprowadzić przez te groźnie wyglądające kolce. Jak już mówiłem, gra często glitchuje. Na przykład batany czasami spadają w tą przepaść, czasami nie. Czasami możemy przepaść, po prostu przelecieć przez batana. Mimo tego, że na nim stoimy, to możemy po prostu spaść albo w przepaść, albo na kolce, dlatego że nie wiem, co się z batanem stało tak naprawdę. Strasznie, strasznie dużo takich błędów jest, gdzie przelatujemy przez platformy. Oczywiście w innych grach też się zdarzały, ale tutaj zdarzają się częściej. To mnie też potwornie irytuje. Ten przeciwnik to był Gachapon, a to jest Minoan. Ach, te nazwy japońskie. Minoan, Gachapon, BBBBB. Ogólnie wczoraj próbowałem troszeczkę przećwiczyć planszę Brightmana i grałem godzinę. Grałem godzinę i tylko raz doszedłem do bossa. Potwornie się wkurzałem. Potwornie. To przejście nie jest konieczne, ale jeżeli się nim udamy, będziemy mogli zdobyć zbiorniczek z energią i dodatkowe życie. A zbiorniczek z energią może się przydać podczas tej walki z bossem. Podczas walki z tym bossem. Oczywiście Rush Coil został niemal niezmieniony, z tym, że teraz możemy wystrzelić aż 3 pociski. Podczas używania Rush Coila wcześniej mogliśmy wystrzelić tylko 2, jak to już mówiłem. Tak samo jak zmieniło się również menu i to menu, właściwie wygląd tego menu nie zmieni się już aż do Megamana 10. Bo to jest naprawdę dobre menu. Ach, baton. Jak również czasami jeden baton wskoczy na drugi. O, widzieliście? Kurczę! Czasami jeden baton wskoczy na drugiego i <laughs> widzieliście zresztą, co się stało. W tej grze jest mnóstwo podobnych błędów. Jest mnóstwo... Nie wiem, czy... To są błędy. No to są po prostu błędy. Nie sądzę, że takie coś powinno się dziać. I to... Jak wystąpi raz, to nic. Wystąpi dwa razy, też nic, ale... Jak dzieje się non-stop i non-stop, to jest wkurzające. Ten przeciwnik, którego zresztą widzieliśmy już wcześniej, to To 100 Waton. Tak naprawdę nazywa się 100 Waton. I ta sekwencja jest trudna. Widzieliście? Ajajajajaj. Te platformy bardzo mnie irytują, bo jeżeli wskoczymy na kraniec jej, to Megaman nie będzie chciał pójść w prawo. Po prostu zostanie na tym krańcu. Widzieliście, wskoczyłem na kant i chciałem podbiec w prawo, żeby przejść na środek platformy. Megaman jednak biegał w miejscu. To się dzieje naprawdę bardzo często. Musicie na te platformy skakać zawsze na sam środek, na sam środek. Jeśli nie skoczycie na sam środek, wtedy stanie się to. O, widzicie całe mnóstwo błędów w tej grze. Wkurzających. Jak również warto jest zaznaczyć, że przez totem pole się nie skacze. Totem polem się nie skacze. Ponieważ jeżeli spróbujemy przeskoczyć nad totem polem, totem polem również skoczy. A to nie jest zbyt dobry pomysł. I nie skończyłem mówić poprzednim razem. 100 Waton oczywiście zrzuca te bomby, które rozpadają się na mniejsze kawałki i te mniejsze kawałki ganiają nas po planszy. Jak również kiedy zniszczymy 100 Watona, który jest tak właściwie de facto źródłem światła w danej planszy, to źródło światła stracimy, logiczne. Jest to bardzo podobne do hologramów z planszy Shadowmana w Megamanie Trójce. W Megamanie Trójce. Jest to bardzo podobne do hologramów z planszy Shadowmana w Megamanie Trójce. Jednak źródło światła można przywrócić, jeśli zniszczymy Dompana. Widzieliście Dompany na samym początku planszy. To te małe zielone robociki, które gdy zostały zniszczone, wyrzucały w powietrze fajerwerki, które w jakiś sposób na stałe pomieszczenie z powrotem rozświetlały. Nie jestem tylko pewien... Tak, wydaje mi się, że jeszcze zobaczymy Dompana. Dompan chyba w żaden sposób nas nie atakuje tak naprawdę. Wydaje mi się, że Dompan może zrobić nam krzywdę tylko kiedy w niego wleziemy bezpośrednio. I dlaczego zaczynam od planszy Brightmana? To jest dobre pytanie. Plansza Brightmana wcale nie jest trudna i sprawia mi naprawdę dużo, dużo trudności. Wcale nie jest prosta i sprawia mi dużo trudności. Czy ja powiedziałem, wcale nie jest trudna i nie sprawia mi dużo trudności? W takim razie się pomyliłem. Już dawno powinienem powiedzieć, spotkam was tam, gdzie zginąłem już piąty raz, ale... Czy ja wiem, nie zrobiłem tego. Dlaczego tego nie zrobiłem tak naprawdę? Nie mam zielonego pojęcia. Może chcę, żebyście pocierpieli razem ze mną. Może nie chcę przechodzić przez to sam, bo nie lubię tego segmentu. I czasami ten baton skoczy wyżej, czasami niżej, nie wiem, musicie po prostu zwracać na to uwagę.
I spytacie się, czy to jest możliwe, że nie lubię Megamana czwórki tylko dlatego, że jest trudną grą, że ja nie umiem w nią grać? Nie wiem, być może, być może. Jak już mówiłem, trochę ciężko mi jest powiedzieć, dlaczego tak naprawdę nie lubię czwórki. Niewykluczone, że większość tych błędów, które przypisuję wszelakim glitchom i bugom w grze, tak naprawdę są popełniane wyłącznie przeze mnie. Ale no, widzicie, to był Don Pan. Ale nie wiem, tak naprawdę nie wiem. Fakt jest taki, wiem tyle i fakt jest taki, że czwórka mnie irytuje i to bardzo. I czy w czwórce da się zrobić Power Slide? Cały czas się da. I oto Brightman. Robot, który pierwotnie miał dostarczać światła w ekspedycjach ciemnych. Nie wiem, co to ma oznaczać. No właśnie i Brightman, tak samo jak Flashman, może zatrzymać czas. Może zatrzymać czas i zacząć w nas strzelać swoją ręczną armatką. Jest bardzo irytujący boss z tego względu. I jak już mówiłem, Brightman był stworzony, aby dostarczać światło w jakichś ekspedycjach. Tak naprawdę nie wiem, dlaczego te ekspedycje nie mogły używać starej dobrej latarki, ale licho wie, tak naprawdę licho wie. Brightman nie jest wcale aż takim trudnym bossem, jak widzieliście, ja byłem zmuszony do użycia zbiorniczka z energią w tej walce, ale to nie jest wymagane, to naprawdę nie jest wymagane. Jeżeli będziecie zwracać uwagę na jego ataki, to naprawdę nie jest trudny boss, szczególnie że mamy teraz Mega Buster. Chociaż ogólnie nie przepadam za używaniem Mega Bustera w Mega Manie 4, to przy walkach z bossami się przydaje. I tutaj taki malutki błąd, pewnie zauważyliście, że oczy Megamana po tym, jak otrzymał broń, zrobiły się różowe. Tak, to jest taki malutki błąd, one cały czas powinny być niebieskie. A, i posłuchajcie. Nie wiem, dlaczego nie mogli dać tu jakiegoś dłuższego kawałka niż 3 sekundy i w pętli. Ach. Będę się czepiał wszystkiego, po prostu nie przepadam za tą grą, więc będę się czepiał wszystkiego. Ale do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie to przejdziemy planszę Toadmana. Cześć!